Cześć Ninja! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie specjalną praktykę jogi za biurkiem. Wyjątkowo nie mam na sobie dresu. <laughs> Wiem, że Ty też nie masz, bo prawdopodobnie siedzisz teraz w pracy. Zachęcam Cię do tego, żeby wziąć kilka, dosłownie kilka minut przerwy i zrobić sobie przyjemne przeciąganie. Na początek odsuń się trochę od biurka i zaczynamy.
Yoga, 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 ninja yoga, gangsta yoga.
Jak już zrobisz trochę dystansu pomiędzy sobą na krześle a biurkiem, to na początek postaraj się rozłożyć ciężar równomiernie pomiędzy prawym i lewym pośladkiem i ułóż stopy w taki sposób, żeby mniej więcej były na szerokość bioder i pod Twoimi kolanami. Możesz się w tym celu troszeczkę powiercić, żeby ten ciężar równomiernie rozłożyć. Jak już Ci się to uda, to ułóż sobie dłonie na kolanach i z kolejnym wdechem zrób delikatnie wklęsłe plecy, przenieś cały ciężar miednicy w okolice kości łonowej, spójrz do góry, zrób taki soczysty wdech, a z wydechem odepchnij uda od siebie. Podkul ogon, ściągnij brodę do mostka i przeciągnij się w takim siedzącym kocim grzbiecie. I z wdechem jeszcze raz. Przenieś ciężar miednicy na okolice kości łonowej, ściągnij łopatki, klata do przodu, spójrz na sufit, wdech. I z wydechem podkulamy ogon, ściągamy brodę do mostka, odpychamy nogi, przeciągamy się. I z wdechem ostatni raz przenosimy ciężar w okolice kości łonowej, ściągamy łopatki, wdech i wydech. Koci grzbiet, ściągamy brodę do mostka. I z kolejnym wdechem usiądź tak mniej więcej na środku, pomiędzy tym takim maksymalnym wygięciem miednicy w jedną i w drugą stronę. I z kolejnym wdechem unieś ręce wysoko, wydłuż boki ciała, spójrz na dłonie, odkręć wnętrze dłoni na zewnątrz. I z kolejnym wydechem rozłóż ręce szeroko jak do samolotu i skręć się, spójrz na swoją prawą dłoń. I z wdechem powoli do góry i do centrum i powtórz dokładnie ten sam ruch na tę samą stronę. Postaraj się teraz opuścić barki w dół. I z wdechem powoli do góry i do centrum. I trzeci raz ten sam ruch na tę samą stronę, opuść barki. I z wdechem powoli do góry i do centrum. Teraz odnajdź lewą dłoń w przestrzeni, możesz poruszać palcami lewej dłoni i z wydechem skręć się za lewą dłonią, opuść barki w dół. I z wdechem do góry i do centrum. I z wydechem jeszcze raz barki w dół. I z wdechem do góry i do centrum. I z wydechem trzeci raz barki w dół. I z wdechem do góry i do centrum. Spójrz na dłoń. Teraz z wydechem powoli zapleć palce dłoni. Z wdechem odkręć wnętrze dłoni do sufitu. Wypchnij przestrzeń nad sobą. Teraz wydłuż się na maksa. A z wydechem włóż sobie dłonie za głowę. Oprzyj głowę w dłoniach. Postaraj się jak najszerzej rozłożyć teraz łokcie i pokręć się trochę w prawo, w lewo i westchnij sobie.
Wdech z wydechem powoli, podkul ogon pod siebie, ściągnij brodę do mostka i rozciągnij całe plecy. Możesz się teraz skłonić do przodu. I chwilę sobie tak pooddychaj. Jeszcze raz westchnij. A teraz puść dłonie zupełnie luźno do ziemi i rozszerz stopy mniej więcej tak szeroko jak nogi krzesła. Palce stóp mogą teraz pokazywać trochę bardziej na zewnątrz. Ja się jeszcze trochę odsunę, bo wlazłam pod biurko. Ok? I teraz odpychając się od opuszków palców z wdechem spójrz przed siebie, a z wydechem unieś swoją prawą rękę i skręć się. Zostań na wdech, spójrz na sufit. I z wydechem wracamy. Z wdechem odpychamy się od opuszków palców, patrzymy przed siebie i z wydechem unosimy lewą rękę do góry. Zostajemy na soczysty wdech i z wydechem wracamy. Z wdechem odpychamy się od opuszków palców, patrzymy przed siebie. Z wydechem jeszcze raz prawa ręka do góry. Skręcamy się, robimy wdech i z wydechem wracamy do skłonu. Odpychamy się od opuszków palców, patrzymy przed siebie i z wydechem powoli. Lewa ręka do góry, robimy wdech i z wydechem wracamy. I wróć do skłonu, puść głowę zupełnie luźno, pokiwaj głową na nie, na tak. Westchnij sobie. Super. Teraz delikatnie unieś się troszkę wyżej. Zsuń stopy tak, żeby były mniej więcej na szerokość bioder. Palce stóp teraz pokazują do przodu. I z kolejnym wdechem powoli unieś tułów, unieś ręce do góry i odklej pośladki od krzesła. Wejdź sobie do takiego przyjemnego półprzysiadu. Teraz odkręć wnętrza dłoni przed siebie do przodu, ściągnij łopatki i z wydechem wracamy na krzesło, opuszczamy łokcie, opuszczamy barki w dół. I z wdechem unosimy ręce, znowu podnosimy się do półprzysiadu i z wydechem wracamy na krzesło, opuszczamy barki. I z wdechem do góry. I z wydechem jeszcze raz. Opuszczamy łokcie, opuszczamy barki, ściągamy łopatki. Teraz opuść ręce zupełnie do ziemi i pokręć sobie kilka razy barkami w tył, tak jakbyś zrzucała, zrzucał ciężki plecak. Pamiętaj, żeby oddychać, westchnij sobie. Teraz do przodu. Teraz jeszcze raz unieś ręce do góry, wydłuż się i oprzyj sobie lewą dłoń na prawej łopatce. Z wdechem wydłuż cały prawy bok, złap się za lewy łokieć i chwilę sobie pooddychaj. Postaraj się teraz otworzyć swoje lewe ramię, lewą pachę.
<sighs> Miękka twarz. I z kolejnym wdechem powoli unieś obie ręce, spójrz na dłonie i ułóż sobie teraz prawą dłoń na lewej łopatce. Z wdechem wydłuż cały lewy bok ciała, złap się teraz za prawy łokieć i oddychaj. Staraj się delikatnie, ale przyjemnie rozciągnąć teraz prawe przedramię, otworzyć sobie prawą pachę, trochę oddychaj. Miękka twarz. I z kolejnym wdechem powoli unieś ręce, spójrz do góry i z wydechem powoli przyjemnie się skręcamy. Złap się za oparcie, możesz złapać się za tył krzesła albo za oparcie swojego fotela, w zależności od tego, na czym siedzisz i jak Ci będzie wygodnie. Lewą rękę włóż teraz za swoje prawe udo i przede wszystkim postaraj się wydłużyć. Czyli teraz użyj tego, za co się trzymasz, niezależnie od tego, czy trzymasz się wyżej, czy trzymasz się niżej, czy trzymasz się w połowie, postaraj się wydłużyć teraz na maksa. I upewnij się, że głowa jest teraz nad miednicą. Cały kręgosłup teraz zwiększa swoją długość. Z wydechem opuść barki od uszu. Z wdechem jeszcze raz się wydłuż i dopiero teraz szukamy przyjemnego skrętu w prawo. Patrzymy za swoim prawym ramieniem, oddychamy. Z każdym wydechem rozpływają się barki, rozpuszcza się twarz, rozluźniają się plecy. Westchnij sobie. Super. I wracamy do centrum. Wdech, unosimy ręce, wydłużamy się i skręcamy się w lewo. Znowu złap się tak za oparcie, jak Ci wygodnie. Włóż sobie teraz prawą dłoń za lewe udo i najpierw postaraj się na maksa wydłużyć, a dopiero potem z wydechem opuść barki, jeszcze raz z wdechem wydłuż się, odsuń czubek głowy od miednicy i z wydechem spójrz za swoim lewym ramieniem. Z każdym wdechem rośniesz, z każdym wydechem rozluźniasz się, roztapiają się barki, rozluźnia się twarz, westchnij sobie. <sighs> Świetnie. I z kolejnym wdechem wróć do centrum. Unieś sobie ręce do góry, wydłuż się, super. Z wydechem połącz dłonie nad głową i złóż je powoli na mostku. Teraz użyj kciuków do tego, żeby delikatnie unieść mostek do góry, wydłuż czubek głowy, a z kolejnym wydechem skręć głowę w lewo, spójrz w lewo, a potem opuść swoje prawe ucho do mostka. I z wdechem powoli do góry i skręć głowę w prawo i opuść lewe ucho do mostka. Z wdechem do góry, z wydechem spójrz w lewo, opuść swoje prawe ucho do mostka. Z wdechem do góry, z wydechem spójrz w prawo i opuść swoje lewe ucho do mostka. I z kolejnym wdechem spójrz przed siebie, z wydechem zapleć palce dłoni, odkręć wnętrze dłoni przed siebie i wypchnij przestrzeń przed sobą. Podkul ogon, ściągnij brodę do mostka, poczuj, jak teraz rozciągają się porządnie całe plecy i westchnij sobie.
I z kolejnym wdechem unieś te zaplecione ręce do góry, wydłuż się jeszcze, spójrz na dłonie, z wydechem włóż sobie dłonie za głowę, rozciągnij się jeszcze i zrób sobie kilka takich przyjemnych wdechów na całą szerokość swojego tułowia, tak żebyś poczuł, poczuła, jak rozciągają się teraz twoje mięśnie międzyżebrowe, jak rozciąga się, robi się przestrzeń w ciele, w okolicy serca, w twoich płucach, przyjemne wdechy i pełne wydechy ustami. I z wdechem powoli unieś ręce, spójrz przed siebie. Z wydechem opuść ręce. Jeszcze tylko ostatnia rzecz dla bioder. Odwrócę się do Ciebie, żeby było lepiej widać. Podsuń się na krześle trochę do przodu, tak żeby się nie opierać plecami o oparcie. Wysuń swoje stopy tak, żeby mniej więcej znalazły się pod Twoimi kolanami. Wszystko na szerokość bioder. I z kolejnym wydechem oprzyj swoją prawą stopę na lewym udzie, zaraz w okolicy kolana. Ok. Już teraz możesz czuć takie średnio przyjemne rozciąganie w biodrach. Jeżeli nic nie czujesz, to zacznij powoli pochylać się do przodu. Możesz nawet oprzeć się tutaj o udo nad kolanem. Czujesz? <laughs> Postaraj się to przeoddychać, rozluźnić swoje prawe biodro. A jeżeli zupełnie nic nie czujesz, możesz się jeszcze bardziej skłonić do przodu. Oddychaj. I tutaj możecie boleć w dwóch miejscach. Możecie oczywiście ciągnąć biodro Twojej prawej nogi, która teraz jest w pozycji gołębia niemalże, ale możecie też boleć udo nogi, w którą teraz wbija się Twoja prawa stopa, a to znaczy, że Twoje mięśnie czworogłowe uda są mocno napięte, prawdopodobnie <laughs> gromadzisz tam stres, podobnie jak w biodrach i dobrze by było iść na przyjemny spacer po pracy. <laughs> Ok, gdziekolwiek jesteś, powoli podnieś się do góry i zmieniamy stronę. Oprzyj sobie prawą stopę na macie, znowu mniej więcej pod kolanem i z wydechem włóż sobie lewą stopę na prawe udo. Postaraj się, żeby była na udzie, pod kolanem, stopa na tak zwany flex, czyli teraz staramy się przyciągnąć trochę palce stopy w stronę goleni, nie puszczamy stopy tak zupełnie luźno. I z tym flexem, w zależności od tego, na co pozwala Ci biodro, bardziej albo mniej pochylasz się do przodu i oddychasz. Na pewno gdzieś Cię ciągnie, jeżeli Cię nie ciągnie, to super, to gratuluję. <laughs> To znaczy, że dobrze pracujesz nad rozluźnianiem i rozciąganiem swoich bioder, ale jeżeli Cię ciągnie, to postaraj się pokierować tam swoje wydechy, tak żeby jak najbardziej te wydechy pomogły się roztopić Twoim napięciom w biodrach. Uff, najgorsza rzecz, którą możemy zrobić, to zacisnąć zęby.
A ziewanie jest wspaniałe i wzdychanie. Ok, i ostatni, uczciwy, długi wydech. I z kolejnym wdechem powoli podnieś się do góry, zdejmij sobie stopę z uda. Jeszcze trochę możesz się powiercić, poprzeciągać na krześle, albo najlepiej iść na krótki spacer i wykorzystać schody, jeżeli są gdziekolwiek <laughs> w pobliżu. Dziękuję Ci za tę wspólną praktykę. Mam nadzieję, że pozwoli Ci się ona nie tylko pozbyć dyskomfortu i napięcia w ciele, ale również troszeczkę poprawi Twój oddech, dotleni Cię i pomoże Ci sfokusować się na dalszej pracy. Do zobaczenia, czekam na Ciebie jutro za biurkiem <laughs> i w każdej chwili na macie, jeżeli tylko masz ochotę. A jeżeli uznasz, że ten filmik jest spoko, że Ci pomógł i zechcesz się nim podzielić, to koniecznie roześlij go swoim znajomym, a dla mnie zostaw komentarz i kciuk w górę. Do zobaczenia, ninja!
Yoga, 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 ninja yoga, gangsta yoga.